Ameryka kończy z Zielonym Ładem, stawia znowu na węgiel, ropę i gaz, ogłosił Donald Trump. Tak jest taniej i sprawiedliwiej dla obywateli. Co w takim razie z nami? Dlaczego mamy mieć nadal najdroższy prąd w Europie, a Europa najdroższy prąd na świecie? Czy stać nas na takie rachunki? Czy w ogóle stać nas na Zielony Ład? I jaki ma sens może i kiedyś zeroemisyjna Europa w trującym dookoła świecie? O tym dzisiaj w Lepszej Polsce. Do, do specjalisty, jeśli chodzi o, o, to, o te wiatraki, bo wszyscy mówili, że te wiatraki to są, energia z wiatraków jest tańsza, a im więcej wiatraków, to energia jest droższa, nie wiem.
Czy, czy wiatrak... Uwaga, przede wszystkim to ja to już parę razy mówiłem publicznie i za każdym razem się wszyscy obrażali, ale to prawda. Nasze panele fotowoltaiczne i wiatraki nie będą działać, jeżeli nie będzie napięcia w sieci. Kropka.
Czyli?
Nie będą działać trochę albo słabo, tylko w ogóle nie będą działać. Musi być napięcie w sieci ogólnokrajowej, żeby fotowoltaika i wiatraki mogły działać.
A żeby było napięcie, to musi być, żeby było napięcie.
A to trzeba je, <laughs> trzeba je podać do, na tę na tę naszą sieć przesyłową i taka jest prawda.
Czyli nie ma sieci.
Więc to, że my się wszyscy rzuciliśmy, nie wszyscy, ale prawie bardzo duża część ludzi w Polsce na budowanie fotowoltaicznych instalacji i wiatraków, to jest naturalne i to jest napędzane normalną ludzką chciwością, która jest immanentną cechą tak samo moją, jak i pewnie większości z Państwa tutaj, bo wtedy są rachunki tańsze. Na bieżąco, jeśli jest napięcie w sieci, to oczywiście energia z wiatrów, który nic nie kosztuje, albo ze słońca, który...
Czyli jeśli nie ma ele- e, e,
Ale jeżeli nie ma napięcia w sieci z odpowiednią częstotliwością, to, to ta instalacja nie będzie działać.
czyli jeśli nie ma, tak.
Kropka. I tyle. Nie będzie produkować. Oczywiście, jeżeli ktoś ma zapas i ma baterię albo inny rodzaj magazynu energii, o którym, o których dyskutuje się już od dwudziestu paru lat i nie posunęło to myśli ludzkiej ani o centymetr, to oczywiście może z tego skorzystać, naładuje sobie akumulator, będzie miał na potem, kiedy wtedy, wtedy, kiedy akurat nie będzie napięcia w sieci. Jeżeli przeczeka ten czas za pomocą dużej, odpowiedniej wielkości mocy akumulatorów, to dobije do następnego momentu, w którym wraca.
Mhm. Mamy tyle teraz. Jeśli chodzi o węgiel kamienny, sześćdziesiąt procent produkcji energii, trzydzieści procent już niemal jest właśnie z tych wiatraków. E,
Tu się zbliżamy do, to był świętej pamięci profesor yy, od energetyki, którego pewnie wszyscy panowie znacie. Mówił o takim magicznym, magicznej wielkości trzydziestu dwóch procent energii odnawialnej, którą można bez specjalnego, znaczy no oczywiście dostosowując odpowiednio sieć, można ją do sieci wtłoczyć i dać korzystać ludziom z tego. Natomiast powyżej trzydziestu kilku procent, on to wyliczał na trzydzieści dwa trzydzieści trzy na, na modelu zdaje się duńskim, Mówił, że to się po prostu nie daje.
Zielonego Ładu, bez budowy suwerenności energetycznej Unia Europa, Unia Europejska przegra. Przegra konkurencyjnie, przegra tak naprawdę bezpieczeństwo swoje.
A co to znaczy suwerenność energetyczna? Suwerenność energetyczna, czyli co? No bo suweren- może Europa może być suwerenna, ale my mówimy o Polsce. Co by to oznaczało suwerenność?
Suwerenność energetyczna w kontekście naszej dyskusji to jest przede wszystkim to, żeby czynniki cenotwórcze, jeżeli chodzi o cenę energii, były pod naszą kontrolą. W tym momencie nie są, bo Europa jest bardzo głęboko uzależniona od importu, w przeciwieństwie do Stanów Zjednoczonych, jeżeli chodzi o kluczowe nośniki energii. dziewięćdziesiąt procent gazu, który importujemy, który zużywamy, importujemy. dziewięćdziesiąt siedem procent ropy i paliw, które zużywamy, importujemy. siedemdziesiąt pięć procent węgla, które...
Ale nie mamy wiatru i nie mamy słońca, żeby...
Nie mamy żadnych paliw kopalnych, które wystarczałyby, żeby pokryć nasze zapotrzebowanie.
My, my niczego nie...
Proszę Państwa, ja chcę powiedzieć, no bo my mówimy o polskim podwórku. Czy panowie wiecie, jakie są zasoby węgla kamiennego w Polsce objęte P Z Z-ami, czyli planami zagospodarowania złóż? P Z Z to na przypadek pana profesora specjalnie powiem, P Z Z to jest plan, który przygotowuje każdy wydobywca, czyli każda kopalnia.
Tak, tak.
To oznacza, że w istniejących warunkach ekonomicznych sprawdza mu się w horyzoncie planowania wydobywanie węgla na potrzeby, na które to robi. Takich zasobów jest, proszę Państwa, w Polsce cztery miliardy ton.
Tak jest.
To znaczy nasi wydobywcy, nasze kopalnie, które są prześladowane, nie chcę powiedzieć prześladowane, bo to niedobre słowo, ale w każdym razie są upośledzone i wystawione na bardzo mocną krytykę, są w stanie wydobyć, zgodnie z rachunkiem zdroworozsądkowym, rachunkiem ekonomicznym, cztery miliardy ton węgla kamiennego, który oczywiście może być przeznaczony do, na potrzeby energetyczne, no bo rzadko kiedy na inne są przekazywane.
To, jak rozumiem, gwarantuje nam niezależność energetyczną w razie czego. Tylko nie będziemy już mieć elektrowni, elektrowni.
Tylko jeżeli zlikwiduje... Zaraz sekundę, nie, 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 panie redaktor, to takie proste nie jest. Jeżeli się zlikwiduje kopalnię, to odbudowanie kopalni od nowa, zwłaszcza jeśli się zlikwiduje szyby, jest praktycznie w horyzoncie kilku, dwóch, dwóch, dwóch dekad niemożliwe.
No ale się już na to zgodziliśmy, na likwidację. To
Niemcy zlikwidowali...
Możemy się z tego wycofać.
To Niemcy zlik...
Oczywiście możemy się teraz, jeśli mogę wejść słowo, bo to jest bardzo ważny wątek, który pan poruszył.
To jest... Proszę bardzo.
Proszę zwrócić uwagę. Mamy do czynienia, to się tak się ładnie nazywa zasada ceteris paribus, nie będę przynudzał jak profesor, czyli przy innych, nasze rozumowanie jest prowadzone przy innych założeniach niezmiennych, a teraz te wszystkie założenia są zmieniane. Dajmy przykład bardzo prosty, o który powiedział pan prezydent Trump, dotyczący, że on poprosi Arabię Saudyjską o obniżenie cen ropy naftowej. I być może i plus wydobycie amerykańskiej ropy mamy rewolucję cenową w ropie naftowej. To znaczy ona będzie jeszcze bardziej opłacalna z punktu widzenia nośnika energii. Wszystkie nasze rachunki nieopłacalności alternatywnych źródeł nie je biorą w łeb, czyli trzeba będzie jeszcze więcej pieniędzy, żeby to zrealizować.
Wezmą w łeb.
Pamiętajmy, że to, że jeżeli nawet w takim kraju jak, jak, jak Stany Zjednoczone zacznie się wydobywać, on wiercić będzie, prawda, wiercić.
drill, baby, drill, tak.
Tak, tak, będą wiercić.
To to na to reagują rynki nie w, nie w ciągu godzin, tylko czasami minut, a już w długim okresie będziemy mieli do czynienia z rewolucją, możemy mieć prognozę rewolucji cenowej, czyli potanione, taniejącej ropy. W związku z tym to wszystko, co planuje się jako alternatywę, stanie się jeszcze bardziej nieopłacalne.
Samochody elektryczne, o których mówił też Donald Trump. No dobrze.
Zadajmy pytanie, ile będzie kosztowało nas odtworzenie energetyki węglowej, która jest w Polsce muzeum w dużym stopniu.
Sekundę.
Czyli nie stać, nie, już nie, to już musimy kończyć. Nie stać nas na Zielony Ład, bo pan profesor policzył, że nas nie stać. Nie stać nas na to, żeby nie, nie wprowadzać Zielonego Ładu, to mówi ta strona też.
dziesiątego stycznia, pani redaktor, Niemcy przywrócili do ruchu wszystkie elektrownie na węgiel kamienny. Wszystkie.
No to jest, te, to,
Dlatego, że zabrakło wiatru i zabrakło słońca.
czyli Niemcy, Niemcy, Niemcy wiedzą, co robić.
Mhm.
Dziękuję bardzo.